To poniedziałkowe popołudnie, 20 lipca. Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na dziennik 71 News, w którym już za chwilę. Nawałnica we Wrocławiu. Wielkie sprzątanie. Śląsk Legia 1-4. Połamane drzewa, zerwane dachy, zalane ulice i uszkodzone samochody. To wszystko wina krótkiej, ale bardzo intensywnej burzy, która przeszła w niedzielę późnym wieczorem nad Wrocławiem.
Ulice były zablokowane głównie przez powalone drzewa, ale w niektórych miejscach przeszkadzała również zalegająca woda. Wielu kierowców rankiem spotkał zawód w postaci zniszczonego samochodu. W mieście uszkodzeniu uległy również linie energetyczne. Rankiem bez prądu wciąż pozostawało prawie 10 tysięcy osób.
Zostało uszkodzonych 11 budynków, z 8 został zerwany dach. Straż Pożarna podjęła i rozwiązała już ponad 130 interwencji, kolejnych 106 czeka w kolejce i oczywiście będą one podejmowane. Cały czas spływają również do nas informacje z miasta o tym, że gdzieś są powalone drzewa, poprzewracane znaki czy przekręcona sygnalizacja. Najbardziej dzielnica fabryczna i Krzyki. Ta burza szła mniej więcej zachodnią częścią naszego miasta. Apelujemy również do mieszkańców, aby nie wchodzili w dniu dzisiejszym do parków. Wszystkie służby pracują nad tym, aby uporządkować drzewa w parkach. Natomiast nie korzystajmy dzisiaj z placów zabaw w parkach.
Pełne ręce roboty mają wszystkie służby, w tym oczywiście strażacy. W ciągu ostatniej doby musieli wykonać ponad 160 interwencji związanych z usuwaniem skutków tej nawałnicy.
11 to są zerwane dachy z budynków mieszkalnych, jeden to jest uszkodzony dach na budynku mieszkalnym, 13 zdarzeń związanych z uszkodzeniem budynków mieszkalnych, 2 budynki gospodarcze uszkodzone i 131 zdarzeń związanych z wiatrołomami, czyli były to usuwania drzew i konarów drzew na pojazdach, na dachach, na jezdniach. Także czeka nas jeszcze sporo pracy w dniu dzisiejszym. Mamy taką cichą nadzieję, że do późnych godzin wieczornych powinniśmy się tutaj z tymi zdarzeniami wyrobić.
Jedną z najpoważniejszych interwencji strażacy mają przy ulicy Mosiężnej. Tam z kamienicy mieszkalnej zerwany został niemal cały dach o powierzchni 200 m2. Tutaj prace porządkowe na pewno będą trwały do późnych godzin wieczornych. Kłopoty miało także MPK.
Na ulicy Hallera z powodu zalanego wiaduktu nie jeżdżą tramwaje, tam też jest zerwana trakcja i są drzewa na linii, więc zanim wszystko zostanie usunięte, to potrwa jeszcze trochę czasu. I tam na tamtej linii autobus 136 Stara się podjeżdżać na przystanki tramwajowe lub najbliżej przystanków tramwajowych i zabierać po prostu pasażerów. Natomiast drugim takim punktem newralgicznym jest Robotnicza. Tam również doszło do przygniecienia przez drzewo tramwaju, również jest zerwana trakcja, więc te skutki są usuwane na bieżąco.
Początkowo problemy były również z liniami tramwajowymi od ronda Regana w kierunku Sępolna i Biskupina, ale w ciągu dnia wszystko wróciło do normy. Jest jeszcze za wcześnie na to, aby oszacować straty powstałe w wyniku burzy. Centrum Zarządzania Kryzysowego apeluje również do kierowców, aby nie parkowali dzisiaj swoich samochodów pod drzewami i zachowali szczególną ostrożność.
Pozostajemy w temacie wieczornej nawałnicy i informujemy, że już w godzinach nocnych dyżurne służby firm zajmujących się sprzątaniem miasta rozpoczęły prace polegające na usuwaniu z ulic przeszkód stwarzających największe zagrożenie w ruchu. W wyniku wczorajszej burzy i silnego wiatru na terenie Wrocławia wystąpiły utrudnienia komunikacyjne. Ekosystem zlecił prace interwencyjne mające na celu usunięcia skutków burzy.
Miasto po wczorajszej burzy jest sprzątane przez od 8 do 10 brygad interwencyjnych. W zależności od pory i od prac przeprowadzanych ich jest mniej lub więcej. Prace są prowadzone przede wszystkim na głównych ulicach, na głównych szlakach komunikacyjnych, a także w tych miejscach, gdzie jest stworzone największe zagrożenie dla ruchu przez powalone drzewa. W dalszej kolejności prace będą prowadzone na zieleńcach, na bocznych ulicach, a na samym końcu będzie zlecone jednorazowe, duże zamiatanie miasta, żeby pozbyć się ostatnich pozostałości po wichurze.
Ja nawet się modliłam, żeby to przestało. I mówię, dziecko, nie jedź. Mój syn chciał jechać. Mówię, nie wolno ci jechać, nie daj Boże, to bo nic widać nie było. Takie, wie pan, jakby było, wie pan, taki, jak jakiś taki, wie pan. Ja miałam pełno piachu w głowie, muszę panu powiedzieć, bo stałam, za czym on zapalił samochód w ogóle. I bo tak on stał, że ja tam nie weszłam. I proszę sobie wyobrazić, zaczekałyśmy i żeśmy przeczekały to wszystko i żeśmy później pojechały, bo ja na Traugutta mieszkam, a tam drzewa wywalone, wszystko tam na jezdni, tramwaje stały, wszystko. Dobrze, że był syn samochodem, bo bym nie dojechała nawet do domu.
Jesteśmy ze Szczecina, w Szczecinie tak nie wiało.
Nie wiało. A po drodze jakieś problemy?
Nie. Tak, znaczy po drodze przewrócone drzewa były. Bardzo dużo przewróconych drzew. Ale chyba służby jakoś sobie radzą, bo wszystko przejezdne.
Kilkaset metrów od rynku, no powiedzmy 2 kilometry. Ulice są pozawalane jeszcze do tej pory drzewami w poprzek i to mnie dziwi, bo przecież to są tak, no może nie takie główne ulice, ale niektóre dość ruchliwe. I to mnie dziwiło o godzinie, żeby o godzinie 14 jeszcze drzewa były, a przecież to od tej burzy minęło 12 godzin.
Żeby się tak zabezpieczyć, to potrzeba wielkich pieniędzy. Liczy się zawsze, że może się to nie powtórzy.
Ale dużo się zrobiło. To trzeba w ogóle we Wrocławiu teraz obwałowania Odry, to wszystko no, porządnie to wygląda.
Czy ja byłem u kuzyna pod Oleśnicą i tam wprawdzie była burza, padało bardzo mocno, ale nie było takiego silnego wiatru. Natomiast jak tu dojechaliśmy, to dowiedzieliśmy się właśnie, że były takie no, poważne straty nawet, bo u restauratora jednego byliśmy, gdzie opowiadał właśnie, że zalało całą mu praktycznie restaurację.
We wszystkich miejscach trwa usuwanie skutków burzy. Prace we Wrocławiu są prowadzone na podstawie zgłoszeń spływających do Centrum Zarządzania Kryzysowego.
My pierwsze i podstawowe prace prowadziliśmy na takich ulicach jak Hallera, Sudecka, Popowicka, Kosmonautów, Graniczna, gdzie to są duże szlaki komunikacyjne, gdzie było dosyć dużo drzew powalonych i tam w pierwszej kolejności te prace były wykonywane i być może są jeszcze wykonywane, ponieważ nie ma możliwości, żeby w ciągu godziny czy dwóch usunąć ileś powalonych drzew z jezdni. Szacujemy, że czas sprzątania i usuwania wszystkich pozostałości po wczorajszej burzy zajmie nam około 3 dni.
Dodatkowo firmy sprzątające podstawiają zgłaszającym się zarządcom kontenery, w których umieszczają usuwane ze swojego terenu gałęzie i odpady. Przypominamy, że za sprzątanie terenów oraz chodników przylegających do poszczególnych posesji odpowiada ich właściciel, zarządca. Piłkarze Śląska Wrocław przegrali z Legią Warszawa 1-4 w najciekawszym meczu pierwszej kolejki Ekstraklasy. Po tym meczu Legia awansowała na pierwsze miejsce w tabeli. Śląsk jest ostatni. Zarówno trener Berg, jak i trener Pawłowski do wyjściowej jedenastki wystawili zawodników pierwszego składu. W Śląsku na ławce usiedli Grajciar, Hetley i Pich, zastąpieni przez Gecowa, Flavio i Ostrowskiego. W Legii na ławkę trafili Kucharczyk, Duda czy Broś. Podopieczni Tadeusza Pawłowskiego zdobyli bramkę jako pierwsi, a kolejne cztery były dziełem gości z Warszawy.
Jeżeli chodzi o mecz, uważam zasłużone zwycięstwo Legii. Gratuluję. Troszeczkę źle się ten mecz nam ułożył, bo prowadziliśmy 1-0 i uważam po indywidualnym błędzie przy wybiciu piłki Tomka, rzut wolny. Myślę, że też tu sędzia za daleko ustawił mur, bo 11 metrów chyba było co najmniej, ale nie chciałbym dyskutować na ten temat. Ja po prostu podziękowałem sędziemu za mecz i powiedziałem, żeby mieli więcej odwagi sędziować Legii mecze.
We played a good game today, and we were a little bit more effective than we were against Botoșani.
Jestem bardzo zadowolony z wyniku i z naszej gry.
And we were solid.
Zagraliśmy zdecydowanie skuteczniej niż w czwartek. Cieszy mnie, że po stracie gola nie spuściliśmy głowy i walczyliśmy dalej.
Even when we were 1-0 down after one chance from Śląsk and a good header, we didn't lose hope.
To było bardzo pozytywne.
And fantastic free kick from Furman.
Dominik Furman strzelił bardzo ładnego gola z rzutu wolnego, co było miłe, bo on ciężko nad tym pracuje na treningach.
It's good to see that when the players practice these things,
To w ogóle był jego bardzo dobry występ, bo do bramki dodał jeszcze asysty.
they are able to do it when it matters on the pitch as well.
Jego gra wyglądała bardzo dobrze i obiecująco.
Very good. For Nikolic to score 2 goals is very good for him and of course for the team.
Cieszą mnie też dwa gole Nikolicia, który dopiero trafił do naszego zespołu i na pewno potrzebował tych bramek.
Being a new striker coming to the team and taking a little bit time to settle with the new teammates and the different way of playing and different league and different opponents.
Wszystko po to, aby poczuć się lepiej i pewniej w nowym zespole, w nowej lidze. Wicemistrzów Polski strzelali Dominik Furman w 33 minucie, Tomasz Jodłowiec w 53 minucie i Nemanja Nikolic w 71 i w 90 minucie meczu. Honorowe trafienie dla gospodarzy zdobył w 28 minucie Flavio Paixão. Trener Śląska Tadeusz Pawłowski przyznał, że rozstrzygający w meczu był moment, kiedy Śląsk stracił drugiego gola po stałym fragmencie gry.
2-1 po stałym fragmencie gry, w ogóle nieatakowany zawodnik strzela nam bramkę, a później no to tak szło, że Legia miała możliwość kontrataku. Mieliśmy też swoje okazje, gdzie główka Flavio przeszła minimalnie obok poprzeczki, gdzie Robert Pich fajnie, fajnie wymanewrował i kiedy miał już najłatwiejszą sytuację, żeby włożyć tą piłkę do bramki, strzelił obok bramki. Także uważam, troszeczkę to jest za wysoko, ale zasłużone, gratuluję. No i musimy pracować dalej.
Po tym meczu Legia awansowała na pierwsze miejsce w tabeli. W innym niedzielnym spotkaniu Korona Kielce wygrała z Jagiellonią Białystok 3-2. A o pierwsze 3 punkty w obecnym sezonie Śląsk Wrocław powalczy w meczu z Pogonią Szczecin na wyjeździe 26 lipca. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w poniedziałkowym wydaniu dziennika 71 News. Dziękuję bardzo za uwagę. Na kolejne informacje zapraszamy już jutro, kwadrans po godzinie 17. Do zobaczenia.